Witajcie, drogie Światusy, w kolejnym odcinku. Dzisiaj tylko we dwójkę, czyli Edwin i...
Sara?
Odcinek będzie bardzo ciekawy.
Dlaczego?
Dlatego, że nie znam za bardzo tematu i ty go przygotowałaś.
Tak, ale nie powiedziałaś mi, o którym temacie chcesz mówić dzisiaj.
Zaskocz mnie.
Um, no dobra, niech będzie wigilia firmowa.
Z grubej rury. Ale dzisiaj nie mamy wigilii firmowej.
Nie, nie mamy.
W ogóle wigilia firmowa to jest ciekawa rzecz.
E, tak, właśnie się zastanawiałam i zaczęłam szukać w Google hasła wigilia firmowa, ale wyszły mi same oferty i propozycje spotkań. Nie znalazłam za bardzo pochodzenia tego zwyczaju, skąd to się wzięło. Nie wiem w ogóle, skąd słowo wigilia. Niektórzy mówią śledzik. Ogólnie chodzi o takie spotkanie przedświąteczne w gronie pracowników. Można zrobić wigilię, na przykład Majka ma wigilię świetlicową, <laughs> Lea, no jest wigilia klasowa też.
Mhm. Czyli troszkę takie, to bym powiedział, że to pojęcie jest bardziej marketingowe i bardziej pod to, żeby coś sprzedać, jeśli chodzi o firmę.
O firmę tak.
No bo w klasie, świetlicy, no to tak średnio.
No, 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 ale wydaje mi się, że, że bardziej chodzi o to, że no bo tą wigilię taką świąteczną dwudziestego czwartego to spędzasz w gronie rodziny.
No tak, tak.
I chodzi też o to, że się kończy rok, przynajmniej ja to tak sobie tłumaczę. No i to są te twoje małe różne kręgi, na przykład krąg szkolny, krąg przedszkolny, krąg grupy na świetlicy, czy też krąg w firmie. I z wszystkimi tymi ludźmi, no wiadomo, że jak masz, pracujesz, to już nie chodzisz do przedszkola, ale możesz się spotkać, podsumować sobie rok, pogadać, pośmiać się, zjeść coś dobrego. Niektórzy się przełamią tym opłatkiem, no my tego nie robimy, ale to będziemy...
My tego nie robimy, wiesz dlaczego?
Mm, bo no nie wiem, bo nigdy tego nie robiliśmy.
A ja znam odpowiedź.
No.
Kodeks wiedźmiński przecież zabrania.
Okej. Dobrze. No, no więc tak mi się zawsze wydawało, że wigilia firmowa o to chodzi, chociaż dzisiaj na pewno też chodzi po prostu o to, żeby zarobić i nie mam tu na myśli wcale restauracji, które oferują catering, bo to jest bardzo przydatne i każdy lubi zjeść dobrze i niektórzy lubią nie tylko zjeść, ale to nie my, my, nie, my tego nie robimy.
Aha. Nie jemy?
Nie robimy tego drugiego na N.
N, N. Zaczekaj, ja cię wyciszę i siebie. A, Sara przekleła. <laughs> No tak, dobrze, że wyciszyłem.
No dobrze, że przyciszyłeś, ale wiesz, są te wszystkie prezenty teraz, zestawy, nie? I można zrobić też personalizowane naklejki, które można nakleić na te e, prezenty dla pracowników na przykład, nie? Wesołych świąt, życzy firma taka i taka. I co ciekawe, uwaga, teraz będzie autopromocja, my możemy wam zrobić takie naklejki. My je nawet zrobimy bardzo szybko, tylko byleby kurierzy nie nawalili.
No, trochę. O, jak ostatnio.
Oj, ma- masakrę, ja miałam takie koszmary w nocy, ale to nie będę o tym mówiła, bo podpisałam N D A.
Tak.
Nie, żartuję, nie podpisałam.
Nie, nic nie podpisaliśmy. Możemy powiedzieć, że D P D dało ciała totalnie.
Powiedziałabym, że dało co innego, ale znowu trzeba nie wypikać.
No.
Paczka trzy dni, trzy dni robocze, bo jeszcze był weekend, leżała w magazynie.
I oni mówili, że będzie dostarczona.
Że będzie, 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 a klient się tak niecierpliwił.
Choć cudownie nas, y, nasza współpraca i to, to było spoko pomiędzy nami.
Nie, to, to było bardzo, bardzo wszystko było spoko, ale jak się świeci oczami przed kurierską firmą.
Znaczy nie, nie przed kurierską firmą, tylko przed klientem, a klient świecił przed drugim klientem, no bo my jesteśmy producentem i drukowaliśmy pewne kalendarze i wysyłaliśmy je na palecie i D P D po prostu dało, no. Ale to nie jest temat, temat Wigilii. Wróćmy, wróćmy, po prostu chcieliśmy jakoś się zareklamować, że my drukujemy różne rzeczy, jakby te naklejki też drukujemy, a mamy gotowy produkt, jak sobie ktoś po prostu wpisze, to, to, to spersonalizujemy bardzo szybko i wyślemy.
Dokładnie, to tak.
No, a wracając do Wigilii, to ty powiedziałaś, że niektóre restauracje robią, no i może chyba zahaczymy tutaj w tym momencie o temat tego, że my w tym roku coś takiego zrobimy.
Tak, w tym, w tym roku mamy po raz pierwszy Wigilię w restauracji, bo do tej pory, ale w ogóle zacznijmy od tego, czy obchodziliśmy jako świadkowie.
A no dobra, bo to co będzie w nas tu...
Bo Edwin już ma firmę dziesięć lat mm, i tak rozpoczął sobie swoją drogę zawodową.
No.
Nie, pra- nie pracowałeś wcześniej gdzieś w innej firmie.
Bez Wigilii. Pracowałem.
I była wigilia firmowa?
Wiesz co? Zaczekaj. Była to zima, ale za krótko pracowałem. I tylko na nocki.
Mhm. I się nie załapałeś. Ale byś poszedł?
Oczywiście, że nie.
Oczywiście, że nie. No właśnie.
Choćby mnie mieli zwolnić z tej pracy. To byłem...
Choćby cię tam mieli końmi zaciągnąć. No tak, czyli jako świadkowie na pewno byśmy nie poszli na wigilię firmową gdzieś, gdyby nas zapraszali. To ja wiem, bo na podstawie swojego sumienia, że to by było na pewno. Z komentarzy różnych od was wiem, że właśnie na przykład macie kolegę w pracy świadka i on nie przychodzi na takie spotkanie. Jak przychodzi, to jestem oczywiście w szoku. Być może mu sumienie pozwala, być może jest tak zwanym takim świadkiem po prostu takim, że jego rodzice byli, a on sam nigdy chrztu nie wziął, więc tak naprawdę świadkiem nie jest, ale według niego jest i on ma to w dupie po prostu.
Albo na przykład jest wykluczonym świadkiem, albo coś tam jeszcze. No nieistotne.
No i w tym momencie y, okazja do tego drugiego i zjedzenia czegoś dobrego wygrywa z, z kwestiami wiary tak zwanej, nie?
No, a jak już o to zahaczyłaś o pracę kiedyś, czy obchodziliśmy święta, to myślę, że w jednym z odcinków moglibyśmy porozmawiać sobie o tym, jak wyglądała nasza praca w okresie świąt. Ja będę miał kilka ciekawych historii z bombkami, z bombkami, ze światełkami, zrywaniem ich, zakładaniem przez jakiegoś...
Spoko.
No, to może być ciekawe. No.
No, no i potem nie robiliśmy też oczywiście wigilii firmo, firmowej.
Znowu sumienie nam nie pozwalało.
Znaczy w ogóle, no przecież tego nie obchodziliśmy. Na jakiej podstawie byśmy w ogóle mieli to zrobić?
No tak.
Zwłaszcza, że pracowałeś sam długo, więc <laughs> co sobie miałeś zrobić?
I
Ale nawet jakby było tych pracowników więcej, to przypuszczam, żebyś nie robił. Jedyne, co się zastanawiałam, co w sytuacji, gdy ktoś jest takim bossem, szefem i ma dużą firmę, zatrudnia, nie wiem, pięćdziesiąt, sto osób i oni są światusami. I czy w takim, w takiej sytuacji na przykład zarząd, czy
Ale kto, kto jest światusem?
reszta firmy. Ty jesteś prezesem, tak, szef jest świadkiem, jest firma duża, na przykład robiąca cokolwiek, bomb, nie, no, bombki nie, <laughs> nie wiem, robiąca krzesła do biura.
A szef jest świadkiem? Bombki.
I, i co wtedy? Czy szef pozwoli, nie? Wydaje mi się, że to jest taka sytuacja, w której szef pozwoli i mu sumienie to pozwoli.
Ale sam nie będzie uczestniczył w tym.
<laughs> Ale no to, to tak sobie tylko gdybam teoretycznie, bo, bo nie wiem.
Za, myślę, że też, że ważna będzie tutaj semantyka, czyli to, jak nazwiemy to wydarzenie.
Nie znam takiej sytuacji. No.
Jeżeli nazwiemy je Wigilią, no to będzie trochę lipa.
Czyli na przykład
A jeżeli byśmy na przykład nazwali je spotkaniem firmowym podsumowującym rok, które jakby ono się będzie wyglądało i odbywało identycznie jak taka Wigilia, to myślę, że to jest po prostu duże uproszczenie, że to nazywamy Wigilią.
podsumowującym rok. No tak, bo tak naprawdę to nie jest Wigilia, nie?
No to jest tylko kwestia tego nazewnictwa i niczego innego.
Mm.
No, bo u nas co, co będzie więcej? No spotkamy się, zjemy.
No nic nie będzie więcej.
Do tej pory robiliśmy to w, w taki sposób, że zamawialiśmy sobie tutaj w naszej restauracji w pobliżu, w naszej restauracji naszych klientów. Zamawialiśmy sobie jedzenie, które odbieraliśmy, bo mamy, nie wiem, sto, sto metrów, tak, pierogi, kapusta z grochem.
Mm, pierogi. O tak.
Ty? Ty nie lubisz kapusty z grochem.
Nie, ale pierogi, pierogi. Mi cały czas w głowie pierogi.
A ja mówię kapusta z grochem, ty pierogi.
Ale w pierogach też jest kapusta.
Ale bez grochu.
To prawda, nie znoszę kapusty z grochem i w ogóle zrobimy odcinek o jedzeniu. Daj, w ogóle dajcie znać w komentarzach, czy chcecie odcinek o jedzeniu, bo ja bym mogła bardzo dużo mówić o jedzeniu i jak zrobimy odcinek o jedzeniu, to nawet wam dam linki do moich ulubionych, sprawdzonych przepisów.
Napiszcie w ogóle, jakie chcecie tematy odcinków, bo jeszcze mamy trochę do zagospodarowania.
Taka będę dobra. W ogóle nie wiem, czy to już rzucić.
Nie, jeszcze nie.
Nie, jeszcze nie, bo nie wiemy, mamy pomysł, dzisiaj się urodził, ale wam nie powiem, nie powiem.
Jeszcze nie. Nie mów nic, nic. Nie mów nic, co zaplanowaliśmy. Ale e, mówiąc, mówiąc dalej, wyglądało to tak, że do naszego biura sobie przynosiliśmy te półmiski, zasiadaliśmy, łączyliśmy jakoś biurka, trochę to śmiesznie wyglądało. No ale,
No i jedliśmy, nie było żadnej modlitwy, nie było łamania się opłatkiem. Jedliśmy, wspominaliśmy najciekawsze wydarzenia firmowe minionego roku, nie wiem, najśmieszniejsza reklama albo
ale właśnie tak, taki stały punkt programu to oceniamy najlepszą, najgorszą realizację.
w tym roku mamy dużego faworyta, ale, ale klientka jest bardzo zadowolona.
Tak, jest wręcz tak zadowolona, że po realizacji przyniosła nam ciasto, a potem A potem nam wysłała zdjęcia, opisała, jak się sytuacja zakończyła, bo zlecenie było dość nietypowe. Myślę, że możemy trochę powiedzieć. No tam jakaś była taka sąsiedzka niesnaska i sąsiad coś zrobił, że z tą sąsiadką się trochę pokłócili, bo musiała przez niego tam coś zrobić, wydać dodatkowe pieniądze.
Coś zrobić. No.
Nie musiała tego robić, a on się uparł, bo coś mu nie podobało się. No i wydrukowaliśmy baner z napisem, e, może zanim powiem z jakim napisem, to taki baner, który, e, który miał być widoczny na tym takim murku, który ta sąsiadka była zmuszona przygotować i na tym banerze było napisane: sąsiedzi z zamiedzy, pocałujcie mnie. I w związku z tym ten sąsiad się tam popieklił, ale w końcu przyszedł i ją przeprosił. I się dogadali i baner został <laughs> zdjęty. No więc to jest nasz faworyt.
Tak.
Myślę, że wy tak troszkę nie znacie tego całego kontekstu, więc to nie jest tak śmieszne jak dla nas. My się po prostu świetnie bawiliśmy przy tym, klientka również.
Mhm.
No ale mieli, mamy takie czasem realizacje w pracy, które sobie wspominamy i one są mega ciekawe, kiedy tak siadamy wspólnie i, i opowiadamy sobie.
No, czasem jesteśmy dumni, że coś fajnie wyszło, się udało robić.
A, a czasem wręcz nie chcemy się do tego przyznać. Jak na przykład wydrukujemy coś, co jest, nie wiem, co jest okropne, ale klient się <laughs> bardzo uprze na coś takiego, no.
Tak, jeśli znacie taką grupę, nie wiem, grafik płakał jak projektownia, to nie jest taka grupa. Brief to znosi psychika grafika. I no, my aż tak się grafiką nie zajmujemy, projektowaniem ściśle, ale zdarzają nam się takie właśnie większy font.
Tak, zas- tak, mamy u siebie grafika w firmie, graficzkę, ale zazwyczaj to klient nam przesyła jakiś tam swój projekt do druku, chociaż przy pewnych zleceniach, no my musimy te, te pliki, projekty przygotowywać, tak, ale najczęściej większe logo albo rysujcie temu koniowi skrzydła, rogi, wymiona mu narysujcie i nam wychodzi, nie wiem, kura z tego.
Mm. O tak, w ogóle moja ulubiona jest sytuacja, jak, jak mieliśmy zapytanie o fototapetę z krową. Ale to, żeby była tapeta trzy D.
To była, a no nie ze krową, tylko fototapeta trzy D, taka, że jak tam patrzysz, to może jest łączka i tam możesz wejść na łączkę i tam są krowy i możesz je wydoić. Tylko że tak naprawdę, Sara, ja ci teraz powiem, jak to...
Że są takie tapety.
Tak, są, nie każdy o tym wie, to, to jest technologia, którą tylko ja znam, ale nie. Prawda jest taka, że to był mój, to ja przekonywałem klienta w ten sposób. Kiedy on przyszedł i powiedział, że chce fototapetę trzy D, to ja do niego powiedziałem, że ale taką, że mamy widok, łąkę i pasące się krowy i możemy tam wejść i je wydoić. Czy taką tapetę pan potrzebuje?
Czy ty mnie znowu oszukałeś?
No przez kilka lat.
Widzicie, co ja znoszę tutaj? Znoszę. Ciągle znoszę.
I on, ale on kupił tę tapetę.
Mhm. A dzisiaj mi wkręciłeś, że ci D P D napisał, że masz nadwagę.
Tak, no widzisz, mieliśmy mówić o Wigilii, a tutaj nam się zrobiło bardzo biznesowo, bo ta paczka, która nie doszła, o której wspominaliśmy, to generalnie przyszedł do mnie S M S, wiecie, taki oszustwo. Ja myślałem, że Sara załapała, ale ponieważ martwiliśmy się o tę paczkę i gdybym ja dostał takiego S M S-a i był mniej świadomy, to tam w treści jest, że twoja paczka, tu kurier D P D, twoja paczka została wstrzymana z powodu nadwagi. I ja mówię do Sary, że paczka nie została dostarczona, bo jestem za gruby. I trzeba dopłacić dwa siedemdziesiąt pięć. I Sara, ojejku, nie mogli od razu powiedzieć zamiast te paczki. Sara by się wkręciła, ale myślę, że w linka by nie kliknęła.
Nie wkliknęłabym w linka, bo ja myślałam, że ty es em esowałeś z kimś, z jakimś opiekunem klienta czy coś.
No nie, nie, nie. No i no, no przepraszam, myślałem, że załapałaś, że to jest oszustwo.
I już poszłam powiedzieć dziewczynom, że co nam zrobiła ta firma, a ty dopiero przyszedłeś i powiedziałeś, że to nie była prawda.
Ale ja nie chciałem cię wkręcać w tym momencie.
Ale wkręciłeś.
Nieświadomie, przepraszam. Słyszycie? Przeprosiłem. Liczy się?
Nie wiem, zobacz w komentarzach, czy się liczy.
No.
Ja mam Włocha.
Włocha. Masz Włocha. Dobrze, wróćmy do tematu Wigilii. I postanowiliśmy w tym roku Wigilię urządzić w restauracji.
Tak, bo jest nas już więcej i trochę by była, byłoby ciężko się zmieścić przy składanych biurkach.
No, to, to fakt.
A poza tym robiliśmy urodziny firmowe w tej restauracji i jak weszłam na gotowe i nie musiałam chodzić z tymi wszystkimi talerzami, potem tego wszystkiego zmywać, to stwierdziłam, że, odż- że odżałuję, bo jestem taki centuś trochę, taka drapicha z knera i, i zapłacę więcej, ale, ale pójdę, będę miała wygodniej.
To poczułaś, że to jest to, czego chcesz. Ale dużo więcej nie.
Nie, właśnie dużo więcej nie, po prostu jestem taki centuś. Yy, no.
No cóż, zbieraliśmy cały rok na to. <laughs> Troszkę tak. No ale dobra. I myślę, że też interesuje ludzi, czy my wtedy zjemy tego karpia.
No ja myślę, że, że uwaga, i tu będzie problem, bo, bo wiecie, że nie jemy mięsa. Ale ja czasem przyznaję się, jem rybę, tak średnio co sześć tygodni.
Mhm. Ja nie jem. I to znaczy generalnie yy, myślę, żebym nie umarł, prawda?
Ja bym mogła, myślę, że umrzeć bez ryby, bo aż tak nie przepadam za rybami, ale hematolog mi powiedział, że jak nie jem, nie wiem, czy to prawda, zaraz się tu zlecą specjaliści i zaczną mi witamin, no, witaminy D dla konia kazać łykać, więc już się nie wypowiadam na temat zdrowia. <laughs> Czemu robisz takie miny, że mam się zamknąć?
Nie, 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 wręcz przeciwnie. Na szczęście nikt tego nie widzi.
No, to już nie kończę tego tematu.
Tak, no, ale, yy, ale ja pamiętam, że to był drugi raz, bo dla, ja do tego chciałem nawiązać, bo e, Spróbowałem karpia. Drugi raz.
No.
Z tej restauracji.
A to powiedz, którą.
Pieczony był.
Poleć.
Bo, ale nie wiem, wtedy to się nazywała Karuzela Smaków, teraz to się nazywa Bistro Piotrkowskie. I, i to był pierwszy raz, a drugi w sumie, ale że on mi smakował.
Bo on był nie w jakiejś galarecie czy tam gotowany, tylko był smażony.
Tak.
W takim jakby cieście naleśnikowym. Coś takiego.
No, niemniej, niemniej nie mam zupełnie potrzeby jeść i wiele ryb mi po prostu śmierdzi, wręcz śmierdzi. Jakieś pasty to jest dla mnie, aż mnie cofa. Tak długo tego nie jadłem. No nie? Ale dobra, co będzie na, tej, na tym jedzeniu naszym?
Oczywiście będą pierogi. Będzie zupa, chyba będzie grzybowa, ponieważ ja robię na święta te do nasze, robię barszcz. W tym roku to chyba nawet zakwas sama zrobię, bo ostatnio robiłam, to, to był problem, bo sama go wypiłam i, i nie było.
I nie było później barszczu.
Ja, ja w ogóle kiszonki to tak jak ten, na przykład taki zakwas czy po kimchi nawet wodę, to takie szoty sobie strzelam.
Mhm.
No więc będzie grzybowa, będą pierogi
I jeszcze pierogi. Ale pamiętasz zawsze, jak te pierogi? No, policzyłam, że po tyle dla każdego. A ja wtedy zawsze mówię, zamów więcej, zamów więcej.
i potem zostaje, ale no pierogi zjadam.
Nie, zjada później Sara. Chowa się w kącie i zjada. To jest prawda.
Tak, ale już muszę zapowiedzieć dziewczynom i wszystkim, żeby sobie naszykowali pudełka, bo pewnie, pewnie zostanie, ale to też jest zaleta te, takiej organizacji, że potem sobie wszyscy mogą pozgarniać, co zostanie i mają kolację.
Organizacji. Organizacji.
Organizacji w taki sposób takiego spotkania,
No. A chciałem powiedzieć, że
że nie będzie picia.
tak, nie będzie alkoholu.
No nie, bo my to jesteśmy. Może mnie tutaj skrzyczą za te ryby co sześć tygodni, ale, ale alkoholu nie piję, więc, więc nadal, nadal mam order z cebuli.
Wiem, co chciałem powiedzieć, bo tak na chwilę się zawiesiłem, ale czasami mówiłaś, że ty lubisz Raffaello bardzo, że ci tam mogą przysyłać i ludzie, ludzie ci przysyłali Raffaello, czasami jacyś słuchacze.
No, a ty się boisz, że ci zaczną karpie przysyłać?
Nie, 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 nie. Jakby ktoś chciał coś Sarze przysłać, to może teraz przysłać jej kilka pierogów. Do paczkomatu na przykład. Numer paczkomatu P T R zero siedem N, jakby ktoś chciał.
Ale, yy,
<laughs>
ale to jeszcze numer telefonu trzeba podać.
Firmowy jest na stronie internetowej bez problemu.
Mm, potem będą dzwonić w czasie pracy. Nie dzwońcie.
No tak, no właśnie nie dzwońcie do nas w czasie pracy. A zresztą dzisiaj to już jest tak, że już my nie odbieramy telefonów, więc
No.
kiedyś jeszcze odbieraliśmy, a teraz przez to, że dzwoniło dużo ludzi i chciało gadać o świadkach, to już nie odbieramy telefonów.
Nie, tak naprawdę więcej osób prób- dzwoniło z fotowoltaiką i jakimiś kredytami, więc tutaj się nie martwcie.
Nie.
Co nie?
Daj mi się <laughs> trzymać mojego kłamstwa.
Okej.
Dobra. Myślę, że ten, że ten temat już wyczerpaliśmy, Sara.
Myślę, że tak.
No, dlatego na dzisiaj go zakończymy. A już jutro porozmawiamy o
O zwyczajach świątecznych.
jakich zwyczajach?
Różnych. Dowiesz się jutro.
Okej, jestem gotowy i otwarty na twoją propozycję.
Proszę bardzo.
A was serdecznie żegnam was, ciule. Czule. Do usłyszenia, drogie światusy. Cześć.